Alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Dla Elżbiety nadszedł czas rozwiązania i urodziła syna. Gdy jej sąsiedzi i krewni usłyszeli, że Pan okazał jej tak wielkie miłosierdzie, cieszyli się z nią razem. Ósmego dnia przyszli, aby obrzezać dziecię i chcieli dać mu imię ojca jego, Zachariasza. Ale matka jego odpowiedziała: nie. Natomiast ma otrzymać imię Jan. Odrzekli jej: nie ma nikogo w twoim rodzie, kto by nosił to imię. Pytali więc na migi jego ojca, jakby go chciał nazwać. On zażądał tabliczki i napisał: Jan będzie mu na imię. I zdumieli się wszyscy, a natychmiast otworzyły się jego usta i rozwiązał się jego język. I mówił, błogosławiąc Boga. Wtedy strach padł na wszystkich ich sąsiadów. W całej górskiej krainie Judei rozpowiadano o tym wszystkim, co się zdarzyło. A wszyscy, którzy o tym słyszeli, brali to sobie do serca i pytali: kimże będzie to dziecię? Bo istotnie ręka pańska była z nim. Chłopiec zaś wzrastał i umacniał się na duchu, a żył na pustkowiu, aż do dnia ukazania się przed Izraelem. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Proszę usiąść. Czcigodni bracia i obecne wśród nas siostry w Chrystusie Panu, uroczystość świętego Jana Chrzciciela kieruje nasze oczy w stronę niezwykłej tajemnicy. Pierwsza rzecz, na którą chciałbym wam, bracia, zwrócić uwagę. Przepraszam, i siostry też. <laughs> Mianowicie, zobaczcie, zanim Jan począł się pod sercem Elżbiety, niezwykłe cierpienie, ogromny ból i cierpienie, które przeżywa rodzina Zachariasza i Elżbiety. W przeciwieństwie do współczesnych czasów, w tamtej, właściwie we wszystkich kulturach i cywilizacjach świata, poza współczesnością, dziecko jest znakiem błogosławieństwa. To dobrze, kiedy dziecko przychodzi na świat. Źle, kiedy go nie ma. W Izraelu, jeżeli rodzina nie mogła mieć dziecka, przecież my dobrze wiemy, że jest no co najmniej milion powodów, dla których może tak być z biologicznego punktu widzenia, że no nie będzie, tak? No więc nieposiadanie dziecka, niemożliwość urodzenia powoduje, że w oczach całej reszty społeczności taka rodzina wygląda, czy yy, wygląda na przeklętą przez Boga. Nie macie dzieci? To znaczy, że Pan Bóg was pokarał. Musieliście coś strasznego zrobić. Tymczasem my wiemy z Ewangelii, że Zachariasz był sprawiedliwy. Jego dom, jego dom był przed Bogiem no piękny. Teraz pytanie, Panie Boże, jak to jest? To my Ci służymy wiernie przez tyle lat, a Ty pozwalasz, żeby ludzie mieli nas za przeklętych przez Ciebie. My nosimy taką hańbę. I teraz, bo to wiecie, zwracam uwagę na to, dlaczego, bo to jest istotne dla nas, dla naszego życia. Jan Chrzciciel naszą uwagę kieruje na wiele spraw, które w naszym życiu są bardzo istotne i ważne. Zobaczcie, bracia, czy tak nie wygląda w naszym życiu często. Panie Jezu, Ja próbuję, staram się iść wiernie za Tobą. Tak? Próbuję po chrześcijańsku, po katolicku wychowywać moje dzieci. Robię to, co mogę. Modlę się. Idę za Tobą, Panie Jezu. Jestem może bardziej pobożny i religijny niż średnia krajowa. Tymczasem w życiu czasami jest mi dużo trudniej niż tym, których widzę obok siebie. Czasami świat mi się wali na głowę. Panie Jezu, dlaczego na to pozwalasz? Przecież proszę Ciebie o błogosławieństwo ciągle. Może mi coś nie wychodzi, może, może sam z sobą sobie nie daję rady. Próbuję walczyć z jakąś swoją wadą, no nie wychodzi, no nie wychodzi, no nie wychodzi. I ciągle jakaś porażka, klęska, doznaję jakiejś krzywdy. I może nam czasami też przychodzi do głowy taka myśl: Panie Boże, no jak? Może nie warto być tak pobożnym? To będzie lepiej w życiu. Co? Otóż pierwsza sprawa. Eee, kochani, zauważcie, że kiedy śledzimy Ewangelię, nigdzie nie ma obietnicy, którą by dawał Pan Bóg, którą by dawał Pan Jezus. Jak pójdziesz za mną, nie będą cię dotykały cierpienia tego świata. Słyszeliście gdzieś kiedyś taką obietnicę Pana Jezusa? No właśnie. Ale jest inna. Chociażbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Gdzie jesteś ze mną? W ciemnej dolinie. Właśnie w tym cierpieniu, którego doświadczam. Może poniżeniu, może w mojej bezradności, może właśnie w tym cierpieniu, również w tym, które doświadczał Zachariasz i Elżbieta. Bóg ich opuścił? Ale absolutnie nie. Pan Bóg nie daje nam obietnicy: pójdź za mną, a uwolnię cię od cierpienia na tej ziemi. Nie. Pójdź za mną, a pokonasz wszystkie trudności, które staną przed tobą. A przejdziesz przez każdą ciemną dolinę jako zwycięzca.
Jako bohater. Wyobraźcie, uświadomcie sobie, jaka chwała, jaki musiał być, jak promieniał Zachariasz i Elżbieta, kiedy Jan się urodził. Oni wiedzieli, kto za tym stoi. Przeszli przez ciemną dolinę. I jaka radość, jaka chwała. Ba, to nie były urodziny zwyczajne. Cała okolica drżała. Kimże jest to dziecię? Bo przecież ewidentnie widzimy na własne oczy, że tu się dzieją wielkie rzeczy, dzieją się rzeczy Boże, cuda się dzieją. Przecież to widzimy, tak? To kimże będzie to dziecię? Dlatego, kiedy my doświadczamy czasami tych ciemnych dolin i takiego upokorzenia, to warto sobie to przypomnieć, tego Zachariasza biednego, który się razem z Elżbietą musieli przez tyle lat znosić te, ten wzrok tych ludzi, którzy może im tego wprost nie powiedzieli, ale sobie myśleli. Ale oni przeszli przez tę ciemną dolinę. Dlaczego? Bo oni byli wierni Bogu. Oni byli wierni Bogu. Owszem, nie byli też doskonali, widzimy. Wiara Zachariasza była słabiutka. Była słabiutka, ale okazuje się, że przez ciemną dolinę może przejść nawet ktoś, kto ma nawet tak słabą wiarę jak Zachariasz. Da się? Popatrzcie, jakie to przed nami otwiera perspektywy. Kiedy my w życiu y, przechodzimy przez ciemną dolinę. A druga rzecz, zobaczcie, y, że też poprzez ten ból i przez to cierpienie, które doświad-, którego doświadczył Zachariasz, też Pan Bóg ich przygotowywał na wielkie dzieła, które się będą działy. Wielkie sprawy rodzą się w cieniu krzyża. Wielkie rzeczy dojrzewają w cieniu krzyża. To mówił mu założyciel Salwatorianów, błogosławiony Franciszek Maria od Krzyża Jordan. Dlaczego? Dlatego czasami to doświadczenie bólu w naszym życiu warto przyjąć z radością. Straszne, nie? Z radością przyjąć ból i cierpienie. Tak. Czasami tak. Bo Panie Boże, ja na cierpienie i na krzyż zasłużyłem. Ty dla mnie cierpiałeś, chociaż jesteś niewinny. Ja jestem winny. Więc mogę to przyjąć jako pokutę za moje grzechy, za grzechy mojej rodziny.
Kolejna rzecz, na którą bym chciał wam zwrócić uwagę, dotyczącą Jana Chrzciciela, siostry i bracia w Chrystusie Panu. Otóż wielkość Jana Chrzciciela widzimy w wielu momentach. Nie sposób o wszystkim powiedzieć, ale my zwracamy uwagę na to, że Jan Chrzciciel to jest ten ostatni prorok, który nie tylko zapowiadał przyjście Jezusa, ale on go pokazał. On go pokazał. I jeszcze jedna rzecz, która jest zdumiewająca i pokazuje wielkość tego, tego mężczyzny. Kiedy Jan Chrzciciel mówi do swoich uczniów, trzeba teraz, żeby on, czyli Jezus, wzrastał, a ja, żebym się umniejszał. Umiejętność odejścia w cień, umiejętność wycofania się, umiejętność rezygnacji. To jest niezwykła sztuka, szczególnie dzisiaj, w czasach, kiedy, kiedy nas się nakręca i napędza, żebyś wszystko, co tylko możesz, umiał zagarnąć dla siebie. Dlaczego? Bo możesz. Sztuka rezygnacji, wycofania się. Nie wszystko, co jest w zasięgu mojej ręki, ja muszę mieć. Nie wszystko, co mogę mieć, przynosi mi korzyść. Jan Chrzciciel potrafi się wycofać i zrezygnować. On potrafi, on jest u szczytu, można powiedzieć, sławy. Przecież na niego patrzą tłumy, za nim idą tłumy ludzi, tłumy uczniów. Można powiedzieć tak, ma władzę. Dlaczego? Bo za nim idą tłumy. Jest charyzmatykiem bez wątpienia. Idą i słuchają go, chociaż wcale im nie pochlebia. Ma niezwykłą moc, a jednak potrafi z tego zrezygnować i oddać. Nie iść na lep chwały swojej, sławy swojej i swojej pychy. Oddać. Potrzeba, Panie Jezu, żebyś Ty był w centrum, a nie ja. Twoja, Boże, chwała, a nie moja. Na Twoją chwałę, Panie Boże, a nie na moją. Nie ja mam być w centrum świata, w centrum życia. Ja mam służyć. Bo tak naprawdę, bracia, sami to czujecie i, i, i rozumiecie i zgodzicie się z tym, że my jesteśmy szczęśliwi, kiedy służymy wielkim sprawom, tak? A służyć wielkim sprawom to nie być w centrum, tylko służyć.
I jeszcze jedna rzecz. Jan Chrzciciel nie tylko pokazuje palcem, oddając swoich uczniów Jezusowi, oto ten tu, o, który idzie, to jest baranek Boży. To jest ten gest z Eucharystii, który my znamy. Oto baranek Boży, tak? Ale Jan Chrzciciel nie tylko mówi o Jezusie, on go wskazuje, on odsyła uczniów, wskazuje Jezusa. Pytanie, jak ja mogę wskazać Jezusa? Czy ja mogę pokazać Jezusa? I tu jest, myślę, rzecz najbardziej zdumiewająca, niezwykła, mianowicie ja też mogę ludziom pokazywać Jezusa. To się też mieści w tej misji, którą sam Jezus Chrystus daje uczniom, kiedy mówi: idźcie na cały świat i czyńcie wszystkich ludzi z całego świata moimi uczniami. W jaki sposób ja mogę pokazać ludziom Jezusa? No słuchajcie, najłatwiej i najtrudniej to jest w taki sposób, że ja wam pokażę Jezusa, który jest we mnie. We mnie. Przez to, że ja staję się podobny do Jezusa. Spotkałem kiedyś lat temu ileś tam, gdzieś tam, nie będę opowiadał gdzie, spotkałem pewnego mężczyznę, niezwykły mężczyzna. On był gdzieś tam też biznesmenem, miał rodzinę, już ma rodzinę. Kiedy ja go poznałem, to był człowiekiem, który porywał. Naprawdę porywał za sobą. Gdzie się pojawił, to po prostu, jakby to powiedzieć, poziom, intensywność życia wzrastała. Pełen ogromnej energii wewnętrznej, radości, uśmiechu, chociaż trudności życia jak każdy miał. Ale miał tę niezwykłą witalność taką, wiecie, i takie, wiecie, <laughs> chochliki w oczach, nie? Takie błyski yy, takiego łobuza, ale wiecie, jak to się mówi, taki kochany łobuz, nie? On miał dzieci już dorosłe.
I przy nim było fajnie być. Bardzo pobożny, bardzo maryjny. Ale kiedy on opowiadał o własnym życiu, to mówił, proszę księdza, tak nie było. Byłem łotrem i łajdakiem. Draniem, który krzywdził rodzinę. Nie będę już opowiadał tam o detalach. Natomiast, yy, natomiast on się nawrócił. Też nie będę mówił, bo nie o to chodzi, w jaki sposób i gdzie, ale Pan Bóg go dotknął tak, że kiedy patrzyło się w te jego oczy uśmiechnięte, dla niego nie było problemu. Żadna sprawa to nie jest problem. To jakby powiedzieć, ja patrząc na niego, w nim widziałem dobroć Pana Boga. Ja nieraz sobie myślałem, jak ty, chłopie, mogłeś być łajdakiem? To jest niemożliwe. Dlaczego? Bo w twoich oczach jest tyle ciepła, tyle serdeczności, tyle dobra, że to jest niemożliwe, rozumiecie? Znaczy, wiem, że to jest możliwe, ale patrząc w te oczy, człowiekowi się wydawało nie. I to był najpiękniejszy apostoł Pana Jezusa. Dlaczego? Bo ta radosna wiara była w jego oczach. Jeżeli Jan Chrzciciel posyła swoich uczniów do Jezusa i wskazuje Jezusa, to nie jest to tak, że on jest, jakby powiedzieć, że ta cecha jest poza naszym zasięgiem. Nie. My też mamy możliwość wskazywania Jezusa. W jaki sposób? Taki, że On będzie we mnie. Że to ja będę się tak nawracał, że we mnie będzie żył Pan Jezus. Że ludzie patrząc na moje zachowanie, patrząc mi w oczy, będą widzieli Jezusa. Skąd ty, chłopie, masz w sobie tyle dobra, tyle cierpliwości, tyle łagodności, tyle miłosierdzia? Skąd ty to, chłopie, masz w sobie? Bo jesteś inny niż cały świat. My wiemy, skąd to się bierze, prawda? To się bierze z nawracania się, z ciągłego, permanentnego nawracania się. Jezu, Ty żyj we mnie. To się bierze z ciężkiej pracy nad swoimi wadami, tak? Z pracą, z ciężkiej pracy nad wypracowywaniem w sobie cnót przeróżnych. To jest ciężka praca, która połączona z łaską z nieba daje efekt niezwykły, że moje życie staje się podobne do życia Jana Chrzciciela. Ja też wskazuję na Chrystusa sobą, swoim życiem, postawą, swoimi oczami, swoim gestem, że przy mnie dobrze być. Ludzie do mnie lgną nagle. Dlaczego? Bo wiadomo, że na niego można liczyć, na nim można polegać. Bo on ma w sobie to coś, czego może nie ma świat. Przepraszam za słowo coś, bo to nie jest to coś, tylko ten ktoś, to jest Jezus Chrystus.
Dlatego patrząc na Jana Chrzciciela, uczył się też od niego. On wskazywał, ja też mogę wskazywać. Jan Chrzciciel przeszedł pewną drogę, też daje nam wskazówki. Zobaczcie, posłuchajcie, jak yy, chłopiec zaś wzrastał, umacniał się na duchu, a żył na pustkowiu, aż do dnia ukazania się. Umacniał, wzrastał, umacniał się na duchu. To jest pewien proces, to jest pewien rozwój duchowy, pewna duchowa praca. I żył na pustkowiu. Pustynia to jest miejsce, które nie, na pustyni nie chodzi o to, żeby pojechać na piaski Sahary czy pustyni judzkiej. Pustynia to jest przestrzeń mojego spotykania się z Bogiem. Pustynia, pustynię, pustynię mogę uczynić w moim własnym sercu. Jestem mężem, ojcem, mam firmę albo pracuję gdzieś, nie wyjadę sobie, nawet nie pójdę sobie na miejsce odosobnienia, żeby posiedzieć pół dnia na pustkowiu i po, pomodlić się. Ale ja mogę tę pustynię, czyli miejsce spotkania z Bogiem uczynić w moim sercu, we mnie, w środku, tam. Bo tam się z Tobą spotykam, czy pracuję, czy odpoczywam, czy jestem z rodziną, rozmawiam z żoną, czy bawię się z dziećmi, ale w środku, tam, we mnie, przebywam z Jezusem. To jest uczenie się życia permanentnego, życia w Bożej obecności. To powoduje, że ja się zmieniam. Dlaczego? Bo ten Bóg, którego, z którym ja się spotykam w moim wnętrzu, w sobie, to On mnie przemienia. No przecież dobrze wiecie, z kim przystajesz, takim się stajesz, zgadza się? Nie pozwolicie własnym dzieciom, żeby przebywały w złym towarzystwie, prawda? No bo to jest logiczne. Więc im więcej mojego przebywania z Jezusem we mnie, im więcej z tej świadomości, Jezu, ale Ty ciągle ze mną jesteś, to tym więcej daję Bogu szansę, żeby On mnie przemieniał w siebie. Amen.